Czy to zamknie?
No siadaj.
Papier jeszcze pociłem przez ciebie.
Idę się odlać, siadaj, kurwa, no idź tam.
Kurwa.
Nie zamykaj tego!
Nie!
To oddaj lepiej.
Nie, co za to?
Dawaj dezodorant, no.
Zamknąłeś?
Nie!
Daj ten dezodorant.
Dawaj mi zapalniczkę!
Dawaj dezodorant, ty.
Nie, kurwa.
Dawaj dezodorant na chwilę, daj dezodorant.
Nie. Nie.
To ja wezmę to tak.
Już nie ma.
Nie, kurwa, no wypierdalaj, nie! Nie!
Ty zaje... Weź ku...
Nie! No wypierdalaj, ty! No nie! Idź pan w chuj, ty! Czego dupę? Nie! Spierdalaj, kurwa! Pojebało cię!
No i gdzie cię przypaliliśmy? To ten masz, po dawaj ten, kurwa, bo w tym nic nie ma, zobacz. Zobacz, on nie umiał obsługiwać dezodorantu.
No nie umie no. Tak, kurwa, no nie masz w łeb.
No dobra, ty już! Kurwa, nie!
Daj, dobra, dobra, zamienimy się dezodorantami.
Nie bawimy się w to! Nie, kurwa, schowa na wszelki wypadek!
Daj. Daj to.
Schowa na...
Daj ten dezodorant.
Idź pan z tym!
Dawaj ten dezodorant.
Chuj.
Nie! Nie, no...
Daj na chwilę, na chwilę. Dla potrzeb filmu.
Nie, kurwa! Nie!
<laughs> Się się chowasz!
Pojebało cię, kurwa!
Wyłaź stąd! Wyłaź stąd, bo będę, będę palił!
Nie! Pojebało cię! Spierdalaj! Nie, kurwa, nie! Matko, bo...
Nie kurwa!
Idź pan!
Bladzio jedna.
Nie, kurwa! Nie! Nie! No pojebało cię, kurwa, człowieku, ogarnij się! Nie! Nie bawię się! Nie bawię się! Boli! Boli!
Weź, bo spalisz firanki mi.
Nie! Kurwa, już się spociłem, ty! Ała! Nie! A! Pojada! Nie! Pojebało cię, kurwa, człowieku, weź cię lecz, ty! Nie oddawaj mu ogień!
Dobra, już.
Ja już go nie